Ga Jezu Ubangiji shine magana rai, wanda yake so shi zo. Ga Jesu Ubangiji shine magana rai, wanda yake so shi zo.
Ojciec Jacek Wróblewski ze Zgromadzenia Misjonarzy Afryki, inaczej Ojców Białych, pracował na misjach w Nigrze, w Afryce. Obecnie pełni funkcję rektora i przełożonego zgromadzenia w Polsce. Powitajmy ojca Jacka brawami.
Szczęść Boże, witam Was bardzo serdecznie. Tam, że kiedy pierwszy raz jechałem do Afryki, no to jechałem taki, prawda, pewny siebie, taki dumny. No ja tutaj mądry, biały człowiek, który nauczył się wielu mądrych rzeczy, pojadę do Afryki, będę teraz uczył tych murzynków e, różnych, e, różnych mądrości, tych, których ja się nauczyłem. Ale słuchajcie, kiedy pierwszy raz przyjechałem do Afryki, to bardzo szybko zrozumiałem, że to nie jest tak. Że zanim czegokolwiek ja zacznę uczyć, nauczać, to ja sam musiałem się uczyć wielu rzeczy. Tak się czułem trochę jak uczeń zerówki czy pierwszej klasy, prawda? Kiedy to się chce iść do tej szkoły, ale kiedy jest się na miejscu, ta szkoła jest taka duża i tak wszystko przeraża. Więc ja też zawsze chciałem wyjechać do Afryki. No a kiedy przyjechałem do tej Afryki, to ta Afryka raptem się okazała taka wielka, taka zupełnie mi nieznana. Tak więc zanim czegokolwiek ja zacząłem nauczać, to ja sam się musiałem uczyć, a uczyć się było czego? Pierwsza rzecz, jakiej trzeba się nauczyć, to jest język. Oczywiście nikt po polsku w Afryce nie mówi. W językach tych europejskich, po angielsku czy francusku też niekoniecznie, no a poza tym ludzie bardzo lubią, kiedy do nich się mówi w ich języku. Tak więc musiałem się nauczyć lokalnego języka. Język, którego się nauczyłem, nazywa się język Hausa. Powtórzcie. No właśnie, słyszeliście o takim języku? No właśnie, a to jest jeden z kilkuset języków, które są w Afryce. Tak więc mi się udało nauczyć jednego. Jest to język zupełnie niepodobny ani do polskiego, ani do żadnego innego. Tak więc trzeba było po prostu, tak jak mówiłem, tutaj uczeń z zerówcy, ja też musiałem zacząć od A, B, C, prawda, i powoli. To jest dom, to jest krowa, yy, to jest butelka. I tak po, powoli, powoli musiałem się uczyć tego języka. <clears throat> Było trochę nieraz zabawy przy, przy nauce tego języka, bo niektóre słowa brzmiały podobnie jak po polsku, ale znaczyły zupełnie co innego. Na przykład tata, tatuś, prawda? Małe dzieci jak biegną za swoim ojcem, to krzyczą tatusiu i mówią wówczas baba, prawda? Tak więc taki mały brzdąc biegnie i mówi baba, baba. Eee, teraz tak, jedno dziecko to będzie ja, ale tak jak was jest tutaj dużo, dużo dzieci, no to wówczas to będzie jaja. Eee, a mama, wiecie jak będzie mama?
No właśnie, mama to będzie po prostu mama. W Chibemba też, prawda? Mają. Aha, no siostra mówi inaczej, siostra mama. Tak więc to była pierwsza rzecz, nauczyć się języka. Druga rzecz bardzo ważna, to której musiałem się nauczyć, to było nauczenie się tamtejszych zwyczajów, a te zwyczaje są bardzo ładne. A takim podstawowym zwyczajem jest to zwyczaj pozdrawiania się. U nas, no też się pozdrawiamy, ale to jest najczęściej takie, prawda, dzień dobry, cześć, siema i lecimy dalej. W Afryce, kiedy spotykamy kogoś, to trzeba zauważyć tą osobę, trzeba się zatrzymać, no i następuje wymiana pozdrowień. Kiedy to jest rano, to mówimy dzień dobry, dzień dobry, no i się zaczyna, jak się masz? Dobrze się mam. Jak się miewa twoja żona? Dobrze się ma. Jak się miewają twoje dzieci? Dobrze się miewają. Jak się miewają twoje krowy? Dobrze się miewają. Jak się miewają twoje kozy? Dobrze się miewają. Jak się miewają twoje kury? Dobrze się miewają. No i tak w zależności, co tam jest w tym gospodarstwie, tak się można wypytywać, <clears throat> jak te wszystkie <clears throat> istoty żywe <clears throat> w tym domostwie się <clears throat> miewają. Bardzo często przy wymianie tych pozdrowień towarzyszą temu gesty, tak więc tutaj mam już kolegę. Więc tak, zaczyna się najpierw prawa ręka tu do serca, co jest taką oznaką, że ja nie mam w sercu nic przeciwko tobie, ty nie masz nic przeciwko mnie, co jest chyba prawdą, prawda? Pięć minut się znamy. No i potem tak, tak, tak jak hip-hopowcy trochę, tak, nie? I potem na koniec to jest właśnie ten naj, najfajniejszy element, gdzie to tak musi strzelić, rozumiem? No, prawda? Zawsze pierwsze zdanie to jest, że wszystko jest, wszystko jest dobrze, wszystko jest w porządku. Tam nawet gdzie ja byłem, to wyrażało się to w takim, ta odpowiedź wyrażała się w ten sposób, mówiła, że wszystko, cokolwiek mi się przydarzyło, jest błogosławieństwem. Tak więc to są pozdrowienia. Inna ważna rzecz, której trzeba się e, nauczyć, to rzecz no, codzienna, czyli jedzenie. E, no więc przede wszystkim co się je? Trzeba zapomnieć o schabowych, mielonych, pizzach, ba, zupy pomidorowej, ogórkowej tak samo, zresztą zup w Afryce jako takich nie ma. Je się tamtejsze <clears throat> potrawy, to proste, coś w rodzaju naszej kaszy gryczanej, kaszy jęczmiennej. Lubicie kaszę? Nie? Czy tak? No jak chcecie jechać do Afryki, to musicie lubić kaszę jęczmienną albo kaszę gryczaną, bo czego innego tam nie będziecie mieli. Eee, <clears throat> Ewentualnie robi się takie, to jest zawsze trudno do opisania, taka klucha, taka pacia, prawda? To jest zrobione z jakiejś mąki kukurydzianej, to się rzuca na gotującą się wodę, to się ścina i z tego robi się ta pacia. No i wtedy, kiedy Wtedy, kiedy to już to jedzenie jest ugotowane, aha, gotuje się nie na żadnych tam kuchenkach, prawda, gazowych, elektrycznych, gotuje się na ogniu. Na ogniu, na trzech kamieniach, są trzy kamienie, w środku jest e, ognisko, palenisko, no i na tych trzech kamieniach stoi duży, duży gar. No i wtedy, kiedy to jedzenie jest już gotowe, podaje się to jedzenie w takich miskach, w takiej dużej misce, e, pani gospodyni nakłada. E, tam, gdzie ja byłem, w rodzinie będą trzy miski. Będzie jedna miska dla mężczyzn, jedna dla dzieci, jedna dla kobiet. Tak więc to już jest nałożone. Podaje się to. Znowu, nie podaje się do stołu, bo po co, po co stół, skoro taka miska świetnie tutaj sobie stoi na ziemi. Osoby mające jeść kucają dookoła takiej miski, no i przygotowują się do jedzenia. I znowu, po co łyżka, widelec, nóż, skoro Pan Bóg dał nam taki sztuciec, jakim jest ręka, prawda? Tak więc je się, je się rękoma. A ponieważ je się rękoma, to zawsze przed jedzeniem będzie podana miska z wodą, żeby te ręce umyć. No i kiedy już e, ręce są umyte, zawsze jest modlitwa wcześniej, przed jedzeniem, no i potem przystępuje się do jedzenia. E, robi się tutaj z tej paci taką kulkę. Aha, będzie z reguły też i druga, e, druga mała miseczka z sosem, macza się w sosie i do buzi. E, tak więc ja dopiero w Afryce się nauczyłem, co tak naprawdę znaczy to przysłowie, jest takie polskie przysłowie, prawda, że coś jest dobre, że aż palce lizać, nie? No bo jak tutaj ten sos tak mi między palcami spływał, no to trzeba było, trzeba było wylizać. Tak więc to była kolejna rzecz, której trzeba się było nauczyć. Tak więc, żeby tego wszystkiego się nauczyć, to tak trzeba dobry rok. A zresztą potem każdego dnia, o każdej chwili trzeba było się nauczyć czegoś nowego.